Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zaktualizować swojego Samsunga Galaxy Taba dwa siedem zero wersję trzy G do Androida cztery dwa dwa. Niestety dla Polski nie wyszła jeszcze aktualizacja i raczej nie wyjdzie ze względu na to, że u nas nie ma nawet Androida cztery zero cztery Ice Cream Sandwich. Na początku jak zwykle wchodzimy w tryb download, przytrzymując przycisk zasilania i wyciszania, po czym akceptujemy. Oraz podłączamy kabel U S B od tabletu do komputera. Następnie uruchamiamy program ODIN, w którym otwieramy rozpakowany już plik. Link do pobrania podaję w opisie. Po otwarciu naciskamy Start. Na tablecie pojawi się nam pasek instalacji, który powiadamia nas o czasie jej trwania. Aktualizacja powinna potrwać maksymalnie dziesięć minut. Po niej tablet będzie się uruchamiał dość długo, ale to tylko jednorazowo. Wszystko się nam zaktualizuje, możemy oczywiście już odpiąć kabel U S B i czekać, aż wszystko się dokończy. Tak na marginesie chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś z Was zdecyduje się na aktualizację, to musi wiedzieć, że straci gwarancję, jeśli coś wydarzy się podczas aktualizacji. Jeżeli nic się nie wydarzy, a kiedyś coś by się miało przydarzyć, to wystarczy wrócić do polskiej wersji Androida cztery zero trzy lub cztery jeden dwa dla Plusa. A jeżeli kiedyś, choć jest to raczej niemożliwe, wyjdzie aktualizacja do Androida cztery dwa dwa dla Polski, to zawsze będzie można sobie na nią przejść. No i w ten oto sposób prawie pomyślnie zaktualizowaliśmy swojego taba. A dlaczego prawie pomyślnie? Ponieważ mi osobiście wydarzyła się bardzo przykra rzecz. Tablet zaczął się nachalnie resetować i nawet nie mogłem wpisać kodu PIN. Nie pomógł nawet powrót do starej wersji Androida. Jedyne co pomogło to wipe i jeśli komuś z Was się takie coś przydarzy, to pamiętajcie, zróbcie wipe'a. No i tak przy okazji od razu mówię, żebyście lepiej zrobili sobie kopię zapasową w programie kies. I pamiętajcie o tym, żeby wyłączyć Kiesa podczas aktualizacji. W takim razie zapraszam do następnego odcinka, w którym najprawdopodobniej zobaczycie, jakie zmiany zaszły po aktualizacji.